I partner leży na brzuchu. Wybieramy jego rękę, zabieramy do środeczka. Jak najmocniej. Teraz tak. Jak partner ma rękę podniesioną, wkładam za głowę, chodzę na niego i zakładam osajką. Trzymaj. Jak trzyma rękę krótko siebie, łapiemy koniec judogi, podchodzę biodrami, przechodzimy, kończymy osajką. Jak udało nam się wyrwać rękę spod partnera, wkładam pod nogę i zakładam dźwignię. Jeszcze raz. Początek. Muszę rękę złapać. Wsadzenie ręki i zabieram jak najmocniej do siebie. Podniesiona ręka. Wkładam rękę za głowę. Chodzę nogami. Podpieram się. Mamy trzymanie.
To już?
Tak, to się chyba tak.
Ale jakiś fajnie wygląda na tak czerwonego.
Ale jestem.
Jak ma rękę przy sobie, dochodzę do nogi, idę w niego, przechodzę, zakładamy trzymanie. Jak się udało wyrwać rękę, wkładam pod nogę i próbujemy.